Hejo, hejo, z tej strony Szczęśliwa Koniara i witajcie w naszej kolejnej środowej aktualizacji. Miałam jej nie nagrywać, ale stwierdziłam, dobra, nagrywajmy. Jak chcemy robić regularnie wszystko, to tak będziemy robić. Także magiczne konie kontrolujące pogodę. Hej, kolorowy tęczowy festiwal przyciągnął dwa czarujące konie. Serenus i Bronte. W jorwickich legendach można znaleźć wzmianki o dwóch koniach kontrolujących pogodę. Rodzeństwie, które toczy ze sobą wojnę od eonów. Oto Serenus, wcielenie spokoju, jego eteryczna aura koi wszystkie nerwy, a koń pragnie chronić swoich bliskich jak chmury osłaniające ludzi przed rażącym słońcem. Spokój Serenusa ukrywa pokłady melancholii. Jego skrzydła zostały uszkodzone, gdy ratował Bronte przed burzą, która sama stw- którą sama stworzyła. Od tego czasu ogier nie opuszcza Jorwiku i chce przekazać siostrze, że jej wybacza. Uda ci się pojednać rodzeństwo i sprawić, że Serenus odzyska swoją iskrę życia? Serenus i Bronte mogą przybierać postać holenderskich koni gorącokrwistych. Znajdziesz się w dyskotece e, Fortu Pinta. Każdy z, nich, e, każdy z tych chromaków kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt star coins. Będą one dostępne tylko do końca tęczowego festiwalu, więc lepiej się pośpiesz. A jak zwykle co? Nie mam star coins. Jak zwykle moje szczęście jest cudowne. Magiczne zwierzaki, okej. Są dwa, e, czyli puchatka chmurkowa spacerowiczka i szok łowcy burz, nie tylko poluje na burzę. Okej, to jest puchatka i szok, okej, to zobaczymy. Z tego co wiem, to chyba em, e, matko, ta płaszczka jest. Wyraz siebie w Centrum Tęczowego Festiwalu dodaliśmy całkowicie nowy zestaw. Okej, dobra. Tłumaczenie jakieś, że jakieś już to błędy były. I w następnym tygodniu trzeci dzień tęczowego... Trzeci dzień. Trzeci tydzień tęczowego festiwalu niesie ze sobą coś związanego z bazarem. Cudownej zabawy, cały zespół Star Stable. Okej, czy tu jest jakieś zadanie z tego, co można było wywnioskować? Nie. Myślałam, że tu będzie jakieś zadanie na Forcie Pinta, skoro oni coś pisali, czy uda ci się pojednać rodzeństwo, ale chyba jednak nie będzie. Także no, lećmy do Fortu Pinta. Okej, okej. Jak widziałam to konie. W sensie wiedziałam to chyba trochę na spoilerach yy, i one naprawdę mi się podobały. Ten koń jakoś wolno jedzie, mi się wydaje. No ale zresztą ma, <laughs> ma mój poziom, to też mi się tak wydaje. Okej. Tu mamy te tęczowe zwierzaczki. Te są nowe. Aha, ja myślałam, że... Okej, w tamtym roku były kruczki. One bardzo śliczne są. <laughs> Sta- stać mnie na nie, ale... I te trzysta pięćdziesiąt. Ale fajne są, dosyć urocze. Okej, i tu mamy Serenusa. Jezu, on jest śliczny, tylko te skrzydła są takie dosyć sztywne. A, tak, bo to z tego na mm, bazie Holendra. <gasps> O, on Śliczny! O, kupi mi ktoś Star Coins. <laughs> Wow, ej, on jest tak w sumie podobny bardzo do tego startowca, co można było, można kupić, um, jeżeli się nie mylę, w księżycowym, na księżycowym sierpie. I tu jest Bronte. Piękny też jest. Przepraszam. Uuu. O, ale on jest przepiękny! Dlaczego ja nie mam pieniędzy? Ten też jest prześliczny, mi się mega podoba. Oprócz tego chyba. Po przemianie jest też nawet spoko, ale no. E, wiecie jak to tak. <laughs> Wiecie jak to tak. No ale kurczę, kupiłabym oboje, oboje, ale ile by mnie to wy, wynosiło? tysiąc osiemset chyba coś Starcoins, czy nawet dwa tysiące Starcoins, jeżeli się nie mylę. Tak, to jest tysiąc dziewięćset Starcoins. Dobrze liczę, czyli dwa tysiące Starcoins musiałabym sobie doładować. Ale czy no... Ja nie mam pieniędzy, po prostu jestem biedna. <laughs> Ja muszę oszczędzać, okej. Star Stable to mało ważny wydatek. Ale wiecie, ja potrzebuję mieć wszystkie e, Holendry w kolekcji. Więc teoretycznie powinnam kupić, ale chyba jednak z tego zrezygnuję. Ale są mega, mega prześliczne. I jeśli miałabym się zdecydować, to chyba bym jednak wzięła tego. W sensie, to też jest to umaszczenie, nawet to jest śliczne, ale w sumie nie wiem. Jest prześliczny. Nie wiem, szczerze to nie wiem. Szczerze to nie wiem. Nie no, ja bym kupiła obydwa, ale... Ale ten ma śliczne oczko. Chcę zobaczyć. No prze... Kurczę, ktoś mi tu wchodzi w kadrę. Jakie piękne, a jakie rzęsy. <laughs> Jakie rzęsy. Śliczny, jest taka, totalnie taka chmura, nie? Taka łagodna i w ogóle, a tutaj to jest burza! Kurczę, myślałam, że dadzą jakieś zadanko, no bo skoro tak napisali, to tak, wiecie o co chodzi, nie? Co jest z tym koniem nie tak? On tańczy, a ten nie tańczy? Ej, to widać, jak tu konie teraz tańczą? Tego to chyba nigdy nie było. Ale dziwnie. Dobra, z tego co jeszcze kojarzę, um, są tam na tej plaży nowe y, sprzęty, sprzęciki, więc chociaż to może się na pamiątkę kupić z tego roku. Bo musiałam tego konia zakupić, bo był prześliczny, więc musiałam. Mi podkusiło i by mnie było stać na jakiegokolwiek z tamtego. No ale chciałam tego, nie? Żeby być na topie. <laughs> Dobra, czekajcie, bo to jest chyba tu? Tak? Nie. No i halo, gdzie jest nowy sprzęt? No chyba dobrze czytałam, że jest tam jakiś nowy. Tak, w Centrum Tęczowego Festiwalu dodaliśmy całkowicie nowy zestaw pozwalający... To chyba u niej. Tak, u niej. <gasps> Ej, to jest ładne!
Jaki fajny sprzęcik! Ej! O, ale holo! Fajny... Kochani, chyba zacznę zbierać sobie szylingi, bo ta czapka niekoniecznie mi się zbytnio podoba, ale ta kurtka i to ogłowie, no Jezu. Ej, ten czapeczek jest też śliczny, taki fioletowy. Te buty też są, więc bez tej czapki chyba bym brała. No przecudowne są, nawet do tego to by biały kapelusz pasował. A ja nie mam tu przy sobie. Ej, mi się też pod... Konie są śliczne i nikt mi nie powie, ale sprzęcik też jest spoczko. I ten dziwnie to taki powiedzmy holo, można powiedzieć, ten kolorek. Taki fajnie powiedzmy odbijający, więc no, wiem co będę robić. Jestem trochę zszokowana, że nie ma tu tych wyścigów, które były zawsze, e, bo bynajmniej powinno coś być. Może w przyszłym tygodniu będą, chociaż jest napisane, że mm, trzeci tydzień tęczowego festiwalu niesie ze sobą coś związanego z bazarem. Może będzie, będą nowe przeceny horsów? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale jak w tamtym roku było to Królestwo Chmur, było więcej do robienia. Ja nawet teraz nie wchodzę na Star Stable, ponieważ trzymam tego konia na jakąś nudę, gdybym się nudziła. Albo po prostu na live'y, które w końcu będą mi odblokowane za sześć dni, także do przodu. <laughs> Do przodu. I chyba to wszystko, moi drodzy, z tej aktualizacji. Nic tu ciekawego się jakoś tak mocno nie wydarzyło, oprócz tych koni, które są prześliczne. Widzimy się w kolejnej środowej aktualizacji. Jeżeli się Wam spodobał film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla mojej dalszej motywacji. Możecie wpadnąć też na TikToka, yy, którego prowadzę, to znaczy teraz mniej, bo trochę mam mniej czasu i mniej weny. O, ktoś miał tego konia. Ale możecie tam też wpadać. Także trzymajcie się i pa pa!